Zapraszamy na cykl podcastów dla rodziców. Odcinek dziewiąty. Moje dziecko jest roztrzepane. Czy to już problem? Czy to objawy A D H D?
Witamy serdecznie w cyklu podcastów Nie jesteś sam. Pierwsza pomoc psychologiczna teraz dla całego miasta. Witam Was jak zwykle doktor Ewa Odachowska-Rogalska
I doktor Agnieszka Siedler.
Dziś porozmawiamy sobie o temacie bardzo ważnym, aczkolwiek mam wrażenie, że wszystkie tematy, o których <laughs> mówimy, są tematami ważnymi. Natomiast temat, który dzisiaj się pojawi, jest dosyć takim częstym problemem z punktu widzenia rodziców przede wszystkim, bo to zauważają często w domu, ale też gdzieś obserwują konsekwencje tego albo skutki tego, o czym mówią nauczyciele na temat dziecka. A zatem dzisiejszy temat: moje dziecko jest roztrzepane. Czy to już problem? No właśnie, może na początek, co to znaczy roztrzepane, bo to jest oczywiście pojęcie bardzo szerokie i pojęcie takie, które nie do końca w psychologii ma takie odzwierciedlenie kliniczne. Natomiast z pewnością jest to pojęcie używane szeroko przez rodziców.
Tak, myślę, że rodzice często zauważają u swoich dzieci cechy takie jak właśnie roztrzepanie, zapominanie o obowiązkach, brak umiejętności skupienia się na jednej czynności. I w wielu przypadkach takie zachowania mogą być naturalnym etapem rozwoju, naturalną częścią dzieciństwa. Zanim dziecko nabierze odpowiednich umiejętności, ma taki moment, kiedy trudno jest mu się zorganizować. Umiejętność skupiania uwagi również rozwija się wraz z wiekiem. Myślę, że to jest ważne, bo czasami wymagamy od dzieci bardzo, bardzo dużo, a po prostu to jeszcze nie jest ten moment. Jednak mamy takie sytuacje, kiedy dziecko wydaje się bardziej roztrzepane niż jego rówieśnicy, bardziej pobudzone, mniej skoncentrowane i objawy te nie ustępują wraz z jego dalszym rozwojem, a wręcz zaczynają bardzo intensywnie wpływać na codzienne funkcjonowanie dziecka. I wtedy możemy zauważyć, że staje się to problemem.
To prawda, to są sytuacje, które <clears throat> dosyć często utrudniają dziecku funkcjonowanie w obszarze chociażby realizacji obowiązku szkolnego. To znaczy, że jeśli, jeśli dziecko zapomina jakichś przyborów szkolnych, zapomina plecaka z klasy, zapomina czapki, szalika czy, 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 czy jakichś innych rzeczy, które de facto no, trzeba pamiętać, żeby je ze sobą mieć, bądź też nauczyciel przekaże informację, jeśli nie jest zapisana w Librusie, bo tutaj rzeczywiście mamy już udogodnień całą masę, jeśli chodzi o te elementy. No ale chodzi o to, że są dzieci, które, których ta, ta, ten, ta, ten aspekt zapominania jest um, dosyć bardzo uwidoczniony. I teraz no właśnie, co to znaczy, że on jest bardzo widoczny? Bo są niektórzy rodzice, którzy z kolei bardzo zwracają uwagę na te rzeczy i niekiedy jest tak, że to wcale nie jest jeszcze problem, ale dla rodzica już jest to problem.
Tak, myślę, że wymagamy dużo od dzieci. Chcielibyśmy, żeby były bardzo zorganizowane, żeby były spokojne, czyli żeby bawiły mhm. się w jednym miejscu stacjonarnie. Jest to trochę niespójne z tym, jak wygląda rozwój dziecka, jakie są jego potrzeby. Dziecko poznaje świat, ono z natury jest bardziej, bardziej ruchliwe, ma więcej energii i więcej potrzeby bycia w wielu miejscach co chwila.
Dokładnie tak, natomiast nie musi to wynikać od razu z jakichś potężnych trudności. To może być po prostu element bardzo mocno związany z jego cechami biologicznymi, z temperamentem, z tą właśnie ruchliwością, żwawością. Poza tym u dzieci ta przewaga chcenia, czyli jakby ja chcę teraz i w tym momencie, też jest czymś, co, co, co nie jest jakąś tam um, rzeczą odbiegającą od szeroko pojętej normy. W związku z tym um, też musimy zwrócić uwagę na to, że dzieci różnią się między sobą także aspektami temperamentalnymi, czyli tym poziomem ruchliwości, zapotrzebowania na stymulację i jest to zupełnie naturalne i nie każde dziecko, które potrzebuje więcej ruchu i może jest bardziej, mówiąc właśnie już w tematyce tego naszego odcinka, roztrzepane, czyli takie, które zapomina albo ma jakieś kłopoty z koncentracją, że od razu jest to jakiś problem wymagający diagnozy klinicznej.
No właśnie, ale myślę, że warto <clears throat> powiedzieć, kiedy może to się stać takim problemem wymagającym diagnozy klinicznej i myślę, że tutaj wszyscy już wiedzą, o czym zaczynamy mówić, że mówimy o zespole nadpobudliwości psychoruchowej z deficytem uwagi, czyli A D H D. A D H D, które jest wiele kontrowersji wokół A D H D. Bardzo często zdarzają się takie taka moda związana z A D H D, duża ilość nagłych diagnoz, która potem się wycisza, potem zapominamy o tym, że ono istnieje, pomimo tego, że dalej jest wiele dzieci z tymi problemami. A samo A D H D wynika z nieprawidłowości dotyczących układu nerwowego. Jest to jedno z zaburzeń neurorozwojowych, które wpływa między innymi na funkcjonowanie poznawcze, behawioralne dziecka. Jest związane z różnicami w funkcjonowaniu niektórych obszarów mózgu, zwłaszcza tych odpowiedzialnych za uwagę, planowanie, kontrolę impulsów, regulację emocji. I to może wpływać na zdolności dziecka do utrzymywania koncentracji uwagi, planowania zadań, kontrolowania swoich zachowań. Jakie są główne objawy A D H D? Bo um, objawy A D H D możemy podzielić na takie, na takie trzy główne grupy. Przede wszystkim jest to nadmierna aktywność ruchowa, taka hiperaktywność, impulsywność oraz trudności z utrzymaniem uwagi.
Myślę, że warto dodać tutaj jeszcze coś, co jest wyróżnikiem dla A D H D, czyli brak umiejętności planowania, ponieważ zarówno hiperaktywność, jak i kwestia kłopotów z koncentracji bardzo często mogą wynikać też z różnych innych zaburzeń. Za chwileczkę jeszcze pewnie o tym coś powiemy, natomiast generalnie deficyty w sferze planowania, czyli to, że dziecko nie jest w stanie wykonać jakiegoś zadania zgodnie z instrukcją, bądź też te instrukcje przerastają jego możliwości absorpcji w tym momencie i wykonywania tychże zadań, To też właśnie nie musi wynikać z niechęci, ale po prostu tego, że dziecko nie jest w stanie tego procesu sobie zoperacjonalizować w taki sposób, żeby wykonać je poprawnie. Bardzo szybko się rozprasza i bardzo szybko kolejny bodziec, który się pojawia, powoduje przestymulowanie. I to jest coś, co jest bardzo ważnym też wyróżnikiem i, i to chyba warto podkreślić, że nie każde <laughs> dziecko, które jest po prostu ruchliwe, które potrzebuje więcej właśnie jakiejś takiej uwagi albo ma kłopoty w koncentracji, będzie miało A D H D.
Oczywiście. To, o czym mówisz, może się wiązać na przykład z sytuacją, kiedy dziecko otrzymuje złożone polecenie, w którym jest kilka różnych zadań, więc ono zaczyna realizować to polecenie, jest w pierwszym kroku, ale w tym pierwszym kroku się rozprasza, już zapomina o kolejnych częściach. To będzie dziecko, które wykonuje tylko część zadania w trakcie klasówki, które pomija niektóre podpunkty, pomija stronę testu. Dziecko, które popełnia bardzo dużo takich drobnych, takich głupich błędów. Nie z tego powodu, że nie wie, tylko z tego powodu, że pracuje zbyt szybko, że nie może skupić się na szczegółach. Widać to na przykład w trakcie zadań z matematyki, mylenie minusa z plusem, zapomnienie o nawiasie, więc takich naprawdę podstawowych rzeczach.
Mamy też bardzo wiele takich różnych elementów, które, bo może prościej będzie, jeśli to ułożymy rzeczywiście w taką całość, żeby też rodzicom było prościej, ponieważ są pewne wyróżniki, które mówią rzeczywiście, że możemy iść w kierunku A D H D, ale są pewne wyróżniki, które mówią o tym, że być może to wcale nie jest A D H D, ale wręcz inne, inne formy. No i oczywiście warto też powiedzieć o tym, jak wspomagać te dzieci. Więc ten pierwszy element, czyli kiedy obserwujemy rzeczywiście deficyty w sferze planowania, deficyty w sferze wykonywania różnych czynności, dodatkowe deficyty w obszarze koncentracji uwagi i dochodzi do tego oczywiście ta nadruchliwość, nadreaktywność i składa nam się to wszystko w jedną całość i jeszcze dodatkowo mamy do czynienia z dzieckiem, które nie rozumie konsekwencji swojego zachowania, bo to jest bardzo ważny wyróżnik.
Tak.
Bo tak jak my dokonujemy diagnozy różnicowej pomiędzy A D H D i P T S D, które daje bardzo podobne objawy do, do właśnie tego rodzaju zaburzeń hiperkinetycznych. I widzimy, że dziecko jest nadpobudliwe, dziecko jest bardzo pobudzone, dziecko ma kłopoty z koncentracją, ale jest to na przykład element tego, że dziecko jest powiedzmy ofiarą przemocy w domu, albo dziecko, które boryka się z bardzo poważnymi problemami emocjonalnymi wynikającymi z różnych innych rzeczy. Ono nie potrafi się wtedy skupić. Ono będzie skupione na tych bodźcach, które są potencjalnie zagrażające i objawy de facto będą sugerowały coś, co hmm, często skutkuje diagnozą A D H D. Tymczasem to dziecko tak naprawdę A D H D nie ma. I tym wyróżnikiem to jest to, że powiedzmy dziecko, które wybiega na ulicę i dziecko, które jedno i drugie z podejrzeniem A D H D, drugie z P T S D, to to z P T S D wybiegając na ulicę się rozejrzy. Natomiast to z A D H D nie rozejrzy się, ponieważ nie rozumie konsekwencji swojego postępowania.
Nie może ich przewidzieć, bo ono rozumie to konsekwencje.
Zgadza się. Mhm.
Kiedy zapytamy się, czy, czy ty wiesz, co mogło się stać, to on odpowiedzie, tak, on odpowie nam prawidłowo na to pytanie, jednak w momencie, kiedy wchodzi w działanie, to jest na tyle impulsywne, że Jakby to myślenie nie nadąża za działaniem, więc najpierw coś robię, potem dopiero się zastanawiam.
Tak. Zgadza się. Poznawczo tak. Tak, tak. Zgadza się. Mhm.
Z tego względu może zachowywać się tak, jakby rzeczywiście nie rozumiało konsekwencji.
Mhm. Zgadza się, więc jakby to też ważne, żeby powiedzieć, że A D H D nie zadziewa się z dnia na dzień. To jest tak, że obserwujemy je co najmniej w kilku kontekstach. Dziecko z A D H D musi mieć A D H D i w domu, w szkole i w innych e, kontekstach, w których funkcjonuje. Nie jest możliwe, żeby dziecko miało A D H D w szkole, a w domu go nie miało. To nie jest to zaburzenie.
Oczywiście, ani w drugą stronę. Nie jest możliwe, żeby dziecko miało A D H D w jednym miejscu, a w drugim nie.
Zgadza się.
Tak samo jak A D H D, ponieważ jest problemem neurorozwojowym, jest problemem, który towarzyszy nam przez całość życia.
Zgadza się.
Więc nie może się nagle zacząć w okresie nastoletnim, bądź nagle zacząć mhm. w okresie dorosłym. To jest coś, czego objawy są widoczne od wcześniejszych etapów rozwojowych. One mogą się zmieniać wraz z wiekiem dziecka, ale jednak cały czas widzimy pewien wzorzec objawów, który jest stały.
Zgadza się. A D H D nie mija wbrew właśnie, wbrew pozorom.
Wbrew pozorom nie mija.
<laughs> Zgadza się. A zatem pierwsza kwestia to jest oczywiście różnicowanie, a druga kwestia też wspieranie, czyli co ja, my jako rodzice możemy robić, żeby wspierać dzieci, które borykają się z tego rodzaju trudnościami. No jeśli już mamy dziecko, które jest zdiagnozowane w kierunku A D H D, um, niestety też wiemy, że tutaj kwestia ich orzeczeń i tego, co, co jest pewną konsekwencją, czyli zagrożenie niestosowaniem społecznym albo inne historie, które idą za tym, już nie wchodząc w ten zakres, natomiast warto powiedzieć, że rodzice powinni też w przypadku, kiedy mówimy o dziecku z tego rodzaju problemami, jak to kiedyś specjaliści mówili, że w domu, w którym jest dziecko z A D H D, nawet kot i rybki mają A D H D. To znaczy, że to dziecko jest rzeczywiście na takim wysokim poziomie pobudzenia. I ono, żeby realizować swoje zadania, wykonywać jakieś prace domowe, musimy mu w tym pomóc. To znaczy, że musimy na przykład na biurku ograniczyć liczbę rzeczy, które tam są, żeby móc, jeśli dziecko odrabia matematykę, to niech tam będzie tylko książka z matematyki i nic więcej, żadnych innych przedmiotów, które będą rozpraszały. Podobnie w przypadku innych przedmiotów, ale też oczywiście ta wielość bodźców dla dziecka tutaj będzie czymś, co będzie bardzo mocno obciążające i dodatkowo pokazujące jego niedomogi.
Tak, zmniejszenie liczby bodźców jest jedną z rzeczą, którą warto zrobić w ogóle przy problemach z koncentracją uwagi, niezależnie z czego oni wynikają. Na pewno dodatkowo pewna, pewna rutyna. Dzieci, którym trudno się skupić, lepiej radzą sobie w jakimś stałym harmonogramie dnia z regularnymi godzinami posiłków, nauki, snu, zabawy. Innym sposobem, który może pomóc, jest dzielenie zadań na mniejsze kroki. Dużo łatwiej jest się skupić na mniejszej partii materiału, na małym zadaniu, jeżeli nie wiem, nie widzę tego wszystkiego, co idzie dalej, więc skupiam się tylko na jednej rzeczy naraz.
Myślę, że też to, co jest ważne w przypadku podejrzenia A D H D, jeżeli mamy jakieś wątpliwości, są pewne kroki, które można podjąć najpierw po to, żeby zobaczyć, czy przypadkiem to A D H D nie wynika jeszcze z innych, z innych przyczyn. Więc to, co rodzice mogą zrobić, jeżeli widzą, że ich dziecko jest roztrzepane i pobudzone, to zadbać o regularny sen. Bardzo często objawy nadmiernego pobudzenia, rozdrażnienia, problemy z koncentracją uwagi w przypadku dzieci i nastolatków wynikają z deficytów snu. Jeśli dzieci, zresztą i dorośli również, śpią za mało, będą mieli problemy w koncentracji uwagi. To samo dotyczy na przykład diety. Jeżeli ta dieta jest nieprawidłowa bądź nieregularna, też możemy czuć się gorzej.
Bądź bogata w cukier, nie? To wszyscy wiemy, że jeśli mamy do czynienia z jakimś taką imprezą dziecięcą i dzieci zaraz po tym, jak wjeżdża tort, to, to później dzieci są rzeczywiście bardzo mocno aktywne i tutaj ten poziom aktywności systematycznie wtedy wzrasta.
Bądź bogata cukier, tak.
To prawda, czyli wy na początek wyeliminujmy te elementy, które dodatkowo mogą być takimi moderatorami tego zachowania dziecka, ale zastanówmy się też, albo przyjrzyjmy się, czy dziecko nie przeżywa wtedy jakichś trudności, jakichś sytuacji, które będą dla niego potencjalnie traumatyczne, jakiegoś stanu kryzysowego, które powoduje, że dziecko skupia się tylko na tamtym elemencie i jest pobudzone dlatego, że poszukuje bodźców, które potencjalnie mogłyby mu zagrażać. I dobrze jest wtedy poszukać właściwego specjalisty, który zajmuje się diagnozą też różnicową, nie tylko diagnozą w jednym kierunku, ale także różnicowaniem diagnoz klinicznych, żeby nie, mówiąc kolokwialnie, poczęstować dziecka diagnozą, która będzie z nim wędrowała potem przez całe życie.
Czyli tak, rzeczywiście zwrócić uwagę na czynniki stresujące, zwrócić uwagę na nastrój dziecka. Jeżeli nastrój dziecka jest osłabiony, w przypadku na przykład zaburzeń depresyjnych, również koncentracja uwagi ulegnie osłabieniu. I ostatnią rzeczą, na którą, którą dobrze jest wykluczyć, zanim przejdziemy do diagnostyki A D H D, jest nadmierne używanie urządzeń elektronicznych, które też potrafi wywołać objawy bardzo zbliżone do A D H D, a jest to coś, co możemy w stosunkowo łatwy sposób kontrolować.
Pod warunkiem, że jeszcze nie, jeśli, że jeszcze nie mamy tutaj mowy o uzależnieniu, ponieważ w przypadku uzależnienia rzeczywiście będziemy musieli wprowadzić innego rodzaju postępowanie. To tyle na dzisiaj, tyle o tym temacie dziecka, które jest właśnie nadruchliwe, nadaktywne. Mam nadzieję, że ten temat gdzieś rozpoczął może jakieś myślenie Państwa w kierunku tego, żeby jednak przyglądać się bardziej dzieciom, aniżeli ślepo szukać jakiegoś aspektu diagnostycznego, który trochę nas odbarczy jako dorosłych od odpowiedzialności za to, żeby, żeby też dziecko wspierać. W następnym odcinku porozmawiamy sobie o przemocy rówieśniczej i cyberbullyingu, a dzisiaj żegna Was doktor Ewa Odachowska-Rogalska.
I doktor Agnieszka Siedler.
Do widzenia.
Podcast zrealizowano w ramach projektu Nie jesteś sam, finansowanego z budżetu obywatelskiego Miasta Stołecznego Warszawy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Nagranie wykonano w studiu FabLabu Pobite Gary. Realizacja Centrum Wspierania Rodzin Rodzinna Warszawa.